Trzymie się?
Jest?
Jest, tylko czekaj, coś tu widać. To znowu my. O. Dobra.
Sebek i DrRadian.
Czekaj.
Oj. Dobra, leci, chyba leci.
Trzyma się? Trzyma się.
No, witam. Jestem u Sebka, tak jak mówiłem, a czy mówiłem, to u Sebka filmik jest. W ogóle to zapraszam wszystkich na kanał od Sebka, ponieważ wskoczyło mu 2000 widzów, nagraliśmy przed chwilą specjal dla niego. Myślę, że jak już ten filmik się ukaże, to u niego na kanale jest. Myślę, że naprawdę warto. Sorry, żeśmy na początku byli troszkę skrępowani, ale to był nasz pierwszy raz wspólnego nagrywania, także myślę, że następnym razem będzie lepiej. No i przy okazji, jak Sebek wspominał z jednym ze wcześniejszych swoich filmów, miał niespodziankę dla doktorka, zwanego też Radianem. No a że jestem, no to chyba ją tutaj otworzymy, tak? Więc zobaczymy. To Sebek co, ostrożnie mam otwierać.
A to ostrożnie, to później.
A, czyli na razie mogę ciąć.
Teraz możesz... A ty tylko nie przez połowę.
Nie wiem, co to jest. Nie chciał odpowiedzieć. Coś tam szuje płyty z CD albo co to tam jest. A, chyba zdjęcie jakieś widzę. Czekajcie, to na bok. Tu jest zaklejona koperta. O, <laughs> zobaczcie.
Bayern Monachium.
No, Bayern, Bayern. To są te pocztówki, które jeden z widzów, tak, Sebek?
No, dostałem.
Fajna, super. Chyba ci nawet wspominałem o niej, nie? Luca Toni. <laughs> Dzięki, Sebek. Czekaj, tu to damy. Może tak. A co tu tak grubo jest?
Masz ponumerowane.
To są pieniądze albo co? <laughs> Łapuwa. <laughs> Dobra, spróbujemy to bez nożyczek.
Jestem ciekaw, czy się domyślisz, o co chodzi.
Ja. Zdjęcia.
No, ale jestem ciekaw, czy się domyślisz.
Czech.
No, mów, ja tylko otworzę.
Czech, tak. Mam się domyślać. Silva. Czekajcie, tak, o. Silva. Kurde, no, co tu mam się domyśleć? Czekaj, no. Zespoły Chelsea, Manchester City, Niemcy. Pewnie będzie jakiś mecz chodzić, co? Albo jakiś zespół.
Co dalej nie wiesz? A no to dobra, to oglądaj. To jak nie będziesz wiedział, no to ja ci powiem na końcu.
No co mam? Już powinienem wiedzieć? Zespół nie, na pewno nie są z tego samego. Mecz Chelsea,
No to jedź dalej. Jak się nie domyślisz, no to ci powiem na końcu.
Iniesta, Ribery. No to są moi ulubieni. Royce.
Hamsik. Ja nie wierzę. Neymar. Ja już wiem, o co chodzi. <laughs> Nie, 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 nie. Messi i Ibra. Kurde, nie. No było tak. Już wam pokażę. Ja już go... To jest moja jedenastka. Wytypowana na 1000 widzów. Nie?
Co, domyśliłeś się?
To jest moja jedenastka.
No.
<laughs> Ale jaja. Czech bramkarz. No tak, no. Ibra był na napadzie, Messi był na napadzie i Neymar był na napadzie. Pomocnicy Hamsik, Reus, Ribery i Iniesta. Kurde. Kompany i
Lam.
Lam. Ja.
No właśnie tak się zastanawiałem, czy się domyślił.
<laughs> No powiem ci, wiesz, kiedy się zorientowałem? Lam przeszedł, Iniesta przeszedł i potem był chyba, na Ribery chyba dopiero się zorientowałem. Ten film już trochę mówię, ale wszyscy moi, no super, zarąbiście, zarąbiście.
Z 11. Konkurs.
Dzięki. No i Silva jeszcze właśnie na Top Masterze. A tu co?
No i tu będzie następny.
Ale jedenastka już była. Ale te zdjęcia, skąd ty masz te zdjęcia, powiedz mi? Kupujesz czy dostajesz?
Zostaje.
Ja.
Ale to jest stary Bayern, jeszcze z tym.
No widzę, skanem. Ja pierniczę. Kurde.
Z Balakiem.
Ja, no balak, ale on wielki ten balak, kurde. Ciekawe, który to rok może być?
Tego to nie wiem.
Nie, to będzie jakieś wywołanie. No. No wiadomo, kto to jest, to każdy zna. Gościa. Gdzie bronił teraz na mistrzostwach, nie? To Bayern będzie cały.
No będzie Bayern.
Kurde.
Znaczy nie pamiętam czy cały, ale wszyscy z Bayernu.
Robben. Ja, tu puchar, kurde. Masakra.
To z Ligi Mistrzów chyba, nie?
To który to było, kurde, nawet nie wiem. W którym to roku.
No, a nie teraz?
Gdzieś. To z tego by było teraz? No oni teraz chyba tylko ostatnio, nie?
Może by. No teraz wygrali, no. On nie pisze na pucharze.
Nie widzę właśnie. A nie chcę przybliżać, żeby nie było widać, nie? O kurde. To będzie, kurde, ile tego jest?
Bastian.
No to wiadomo.
Ribery.
Tak jest. O, mój ulubieniec.
Jeden z wielu zresztą ulubieńców, no. Dla Lama to też chyba będą ostatnie mistrzostwa.
Ty myślisz?
Miller, no.
No, chłopak trochę ma.
Tak myślę, nie? Cross. Super, no Sebek, kurde, co ci mogę powiedzieć, no. Dzięki, stary. Dzięki.
Ależ nie ma za co.
<laughs> Jest, jest. Jeszcze to tak zrobione, no. To jest niesamowite. Dwójeczka do dwójeczki.
Ale z tą 11 właśnie tak się zastanawiam, czy się domyślisz, czy się...
Ale, no ale zorientowałem się, widzisz. Nie może po pierwszych tych, ale gdzieś tam zagrało, no.
Ciekawe, czy ktoś inny się zorientował. A teraz będą pisać, tak, ja też, ja też.
No tak, będą pisać, no. Super, no i kurde Toni, no.
A ktoś ten? To pokazać, czy nie?
A możemy pokazać to, no. Ile mamy minut? Tak, to pokażemy jeszcze.
Jeden, to standardowo. Takie specjalne mogą być dłuższe, nic się nie stanie.
Wam pokażę, co udało nam się dzisiaj jeszcze w Max Collection kupić, bo poza tym, co widać tam z tyłu w tle. Ach, kurde.
Lotto.
Fajne te kiedyś te koszulki, nie? Były.
No.
Zarąbiście. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
No i udało nam się kupić taki segregatorek mały ze zdjęciami.
Na zdjęcia. <laughs> Byśmy zdjęcia.
<laughs> Na zdjęcia. Było to kupione w Maxie. Czekajcie, to tutaj wyciągniemy, bo to jest tam nieważne, co? No i mamy tutaj karty X, no tę kartę też się udało dzisiaj wyrwać, ale tutaj mamy limitki w rozmiarze XXL.
Szkoda, że go przodem nie dali, tylko tak tyłem.
No i taka dziwna karta jest, no ale o dziwo ona jest najdroższa z tych wszystkich kart.
Chyba że tak wiesz. No właśnie, widziałem.
Najdroższa jest, nie? Casillasa mamy. Mamy Melberga, no i tu niestety nam się kurde właśnie urwał.
Ostatnio filmik, no, ale nie, on się chyba załapał.
Tak, on się załapał.
Casillas się chyba nie załapał.
Ronaldo, no niestety na razie mamy w jednym egzemplarzu, ale dla Sebka już się taki, że tak powiem, tłoczy. No tutaj wspomniany Melberg. I tu, nie, to czekaj, jak to leciało, tak. I tu jeszcze chyba będzie tylko jeden, nie, więcej ich tam jest, bo tam są powtórki. Czekaj, bo mi się łapy trzęsą z tych chyba, z tych zdjęć. Albo jest tak sklejony. O. I Neymar z Barcelony. Brakuje nam jeszcze do kompletu, z tego co się orientuję, Iniesty i... O, kurna. Dobra, <laughs> czekaj. Jakoś sobie poradzę. Weźmiemy to tak.
No bo daj, ja będę trzymał. O.
Nie, to już kończymy. Pokażę tylko jedną tą. O, trzymaj. I brakowało nam jeszcze Ibry, ale Ibrę już mam i właściwie ja ją zostawiam Sebkowi w prezencie, także tak, to dla ciebie i
Dla mnie?
I ten kubeczek dla Sebka.
Jeszcze kubek.
Także za te zdjęcia dzięki, chłopie, należało się.
O, masz ci los. To dziękuję bardzo.
Dzięki serdeczne. I co? Widzimy się już chyba w następnym filmie na swoich starych śmieciach. No bo na mnie już czas, także dzięki, Sebek, raz jeszcze.
To ja też bardzo dziękuję.
I do następnego. Trzymaj się.
Trzymajcie się, cześć.
Hej. No, dzięki.